Witajcie na kanale Badyli. Dzisiaj pogadamy sobie w końcu o niesamowitej roślinie, czyli Epiphyllum. Epiphyllum to jest taka moja wewnętrzna miłość, którą bardzo, bardzo naprawdę Wam polecam, ponieważ ta roślina to jest niesamowita przygoda. Oj, niesamowita. Ona Wam pokaże, jak żyć, ale pod takim względem naprawdę fajnym, bo jest prosta, fajna, ładna i polecam ją właśnie nawet osobom, które dopiero co, że tak powiem, zaczynają swoją przygodę z roślinami, a zwłaszcza właśnie z Epiphyllum. No to co, no zróbcie sobie kawkę, no herbatkę sobie zróbcie, ciacho, polujcie, rozsiądźcie się wygodnie na waszych kanapach, fotelach, bo już teraz, już za chwilę niesamowita roślina. <laughs> Niesamowita roślina. Nie przedłużam, zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. Dodam jeszcze, że w komentarzach bardzo Was zachęcam do pisania, jaka roślina ma być kolejna, o jakiej roślinie chcecie pogadać, jakie macie doświadczenia właśnie z Epiphyllum, bo to zawsze mnie ciekawi, co Wy myślicie o tej roślinie i czy macie w ogóle i jakie macie rodzaje epifylów w waszych domach. Ja tutaj Wam pokażę, akurat w sklepie mamy Epiphyllum chrysocardium. O to roślinach będę Wam opowiadała i pokazywała, pokazywała ciekawostki o tych roślinach. Oczywiście gatunków jest ogrom, także tutaj też możecie jak najbardziej kolekcjonować, bo są bardzo prostymi roślinami. Pochodzi z tropikalnych rejonów Ameryki Środkowej i Południowej, a w naturze roślina rośnie wysoko na drzewach z racji tego, że faktycznie jest epifitem, czyli rośliną właśnie, która rośnie na drzewach, a nie w ziemi. Ale co ważne, nie jest pasożytem, korzysta tylko z podpory i wilgoci z powietrza. To krewniak kaktusa, ale nie przypomina ich wcale. Zamiast kolców ma długie, spłaszczone pędy przypominające liście. No i tutaj właśnie, jeśli chodzi o wygląd tej rośliny, jak wspomniałam wcześniej, przypomina kaktus, ale kaktusem nie jest. I to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o pielęgnację, chociaż faktycznie budowa tej rośliny może nam z lekka przypominać kaktusa, ponieważ liście z tej rośliny są bardzo takie, wiecie, twarde, mięsiste, I de facto sztywne, chociaż jak możecie zobaczyć, Epiphyllum to jest roślina wisząca i ona będzie przepięknie wisiała z Waszych donic, tworząc takie cudowne właśnie kaskady roślin. I to samo właśnie dzieje się w naturze. Czyli ona, słuchajcie, w naturze się przyczepia elegancko i przepięknie zwisa z roślin. A wygląd tej rośliny jest niesamowity i właśnie to zależy od gatunków, jak Wam wcześniej wspomniałam. Tutaj akurat mamy Epiphyllum chrysocardium i jest to roślina, której liście są naprawdę spore. My tutaj mamy w badylach akurat taki okaz, który jest taki bardziej drobniejszy, ale to też jest młodsza roślina, ona z czasem naprawdę będzie wyglądała jeszcze będzie jeszcze większa i będzie wyglądała bardziej pokaźnie. One są mięsiste, powycinane nieraz, jak mamy na przykład tutaj te okazy. No i faktycznie przypomina mocno, mocno paproć. Jest to roślina właśnie zwisająca, którą śmiało możecie sobie albo podwieszać elegancko z półek. Właśnie i patrzcie, jakiego tutaj mamy giganta. I to znowu właśnie Epiphyllum zygzakowate. Bardzo często na te Epiphyllum mówimy Epiphyllum zygzak lub nawet fishbone, czy ości rybie, ponieważ faktycznie będzie nam przypominała taki szkielet ryby. No i tutaj właśnie ta odmiana charakteryzuje się tym, że są drobniejsze, ale możemy już zobaczyć, co ta roślina potrafi, jak ona podrośnie. Naprawdę są przefajnymi, wielkimi okazami. Chodzi właśnie o kwitnięcie, to ta roślina też kwitnie, słuchajcie, przepięknymi, wielkimi liśćmi. Oczywiście co do koloru, to zależy od gatunku roślin. Są i czerwone, słuchajcie, i pomarańczowe. I właśnie bardzo często tutaj akurat jeśli chodzi o tą odmianę, to mamy białe, takie kremowe, trochę żółte. Także faktycznie jest dowolność, jeśli chodzi o kwitnięcie. No i to faktycznie kwiaty są potężne. Nie jedna osoba po prostu tą roślinę dosłownie zbiera z racji tego, zbiera, kolekcjonuje, może użyjmy tego też słowa, z racji tego, że faktycznie ona kwitnie naprawdę, naprawdę nieziemsko i bardzo dużymi kwiatuchami. Jeśli chodzi, słuchajcie, o stanowisko i oświetlenie tego badyla. Faktycznie przypomina kaktus. I tutaj właśnie pierwsza, że tak powiem, pierwsze ostrzeżenie, jeśli chodzi o pielęgnację, co może być mylne właśnie z kaktusami. Kaktusy kochają jasne, takie południowe aż słońce, a tutaj Epiphyllum, one podziękują Wam za takie jasne, rozproszone. To jest, słuchajcie, roślina, która nie lubi stanowiska mocnego. A mianowicie nie lubi dlatego, że ona zaraz Wam popali, czy słońce i te stanowisko jasne od razu Wam popali te liście. Dosłownie w ciągu 2 godzin jest w stanie po prostu je uprażyć, bo tutaj naprawdę ma mięsiste, mięsiste pędy i nie lubi ostrego światła. Czyli takie już pierwsza taka red flag, jeśli chodzi o różnicę pomiędzy kaktusem a Epiphyllum. Stanowiska jasne, rozproszone, w półcieniu raczej bym sobie ich nie kładła. Stanowiska jasne, rozproszone, też świetnie w ogóle epiphylla rosną na Waszych balkonach, tarasach, tylko pamiętajcie, żeby sobie je zadaszyć, jeśli macie faktycznie takie mocno intensywne światło, bo w innym przypadku to właśnie będzie znowu popali liście, I to jest właśnie bardzo ważne, jeśli chodzi o pielęgnację tego oto badyla. Jeśli chodzi o podłoże, to tutaj akurat fajnie zastosować taką mieszankę typową dla sukulentów, czyli dla kaktusów, czyli takie podłoże bardzo mocno przepuszczalne. Możecie użyć takich właśnie gotowców lub stworzyć takie podłoże sami. Jeśli chodzi też o bardziej takie podłoża, można powiedzieć, zrób to sam bardzo szybko, no to oczywiście możemy też sami stworzyć takie podłoże, używając ziemi uniwersalnej, nawet pół na pół z perlitem, z keramzytem, z wermikulitem, coś faktycznie, żeby te podłoże, wiecie, nie było takie mocno zbite, tylko bardzo fajnie przepuszczalne, bo zbrodnią wręcz powiedziałabym dla tej rośliny akurat jest to, żeby ona faktycznie była w takim podłożu bardzo, bardzo, wiecie co, trzymającą wilgotność. W uniwersalnej, zwykłej, no de facto, wiecie, to też jest bardzo prosta roślina, jeśli chodzi o pielęgnację. De facto też będzie rosła, ale jak chcemy jej tak, wiecie, uszczęśliwić, tak sprawić wszystkiego najlepszego z okazji tego, że jesteś u mnie i że rośniesz u mnie, no to właśnie podłoże mocno przepuszczalne. Podlewanie rzadkie. To jest roślina, która nie lubi częstego podlewania. To jest roślina, którą spokojnie raz w tygodniu, jak ją delikatnie podlejecie, ona z tego się cieszy. Jeśli chodzi też o znaki, czy ta roślina daje znaki, że chce się napić? Trochę tak. Liście potrafią się robić takie, wiecie, bardziej pomarszczone, trochę bardziej oklapnięte i to też jest znak dla nas, żeby ją podlać. Wiadomo oczywiście, że nie ma co takich roślin jakby za bardzo przesuszać, bo to nigdy, i stresować, bo to nigdy nie jest nic dobrego. Ale faktycznie tutaj jest bardzo, bardzo prosta sprawa, jeśli chodzi o podlewanie. Powiedziałabym tak, ta roślina uwielbia być przesuszana delikatnie, ona się nie obrazi, jeśli zapomnicie jej podlać. Nawożenie i rozmnażanie. Ja już wzięłam moje cudowne sekatorki do ręki i zaraz Wam wszystko pokażę. Jeśli chodzi o nawożenie, oczywiście w okresie wzrostu, czyli od kwietnia do września, fajnie robić to co tak raz na 2 tygodnie takim nawozem, może być najzwyklejszy biohumus. A teraz jaki mamy okres tutaj, w którym kiedy nagrywam ten film, czyli już listopad, tak fajnie raz w miesiącu delikatnie ją nawozić. Jeśli chodzi o rozmnażanie, to powiem Wam, że jest cudowna. Uwielbiam ją po prostu o rozmnażanie, bo nie ma nic prostszego właśnie niż rozmnażanie epifylów. Jeśli chodzi właśnie o to, gdzie ciąć, jak ciąć i jak ona się rozmnaża. Może powiem Wam tak, jak ona się sama rozmnaża, bo to jest naprawdę magiczne. Jeśli chodzi o tą roślinę, ona faktycznie będzie się sama zagęszczała, lecz pędy nie będą wychodzić jakby z podłoża, tylko będzie się rozmnażała poprzez nowe odrosty na jej liściach. Czyli faktycznie ona tutaj sobie wytworzy, wiecie, kolejne maluszki i będzie tak się fajnie powiększała. Chcę Wam pokazać te maluszki, o, nawet na tej sztuce. Widzimy to na przykład tutaj, widzicie? Tu jest jeden starszy, o może tak Wam obrócę, a bo tego to się będę męczyła. Tu mamy tak, starszy liść i zobaczcie, jakie ona będzie sobie robiła tutaj przyrosty. To jest nowe, to jest nowe, to jest nowe. I co robicie z takim pędem? Słuchajcie, de facto możecie go sobie zostawić. On właśnie stworzy Wam taką bardzo fajną, gęstą roślinę, jak widzimy ją tutaj. Ale oczywiście też możecie sobie ją rozmnożyć, czyli możecie sobie ją tutaj ciachnąć I macie kolejną nową sadzonkę. A jak, to Wam już wszystko pokażę. Więc tak, bierzemy sobie oczywiście sekatorek i delikatnie, może momencik, o, pokażę to w ogóle nawet na sztuce takiej naszej badylowej. Tutaj mamy takiego męczennika, czyli roślinę, która faktycznie trochę więcej przeżyła, a mianowicie ogrodnik nam ją strasznie, strasznie mocno podlał i ona po prostu nie była wystawiona w naszym sklepie internetowym, więc ona, że tak powiem, dogrywa, dochodzi do siebie, tylko dopiero właśnie zaczęła dochodzić do siebie, bo tak to miała tylko tendencję malejącą, czyli wyglądała coraz gorzej, ale teraz już na całe szczęście powoli, powoli zaczyna, wiecie, już nie wytraca tych liści i już jest coraz ładniejsza, ładniejsza. Ja ją tutaj mocno też poprzycinałam, jak widzimy tutaj, bo miała takie bardzo brzydkie, czarne takie pędy. No ale pokażę Wam właśnie, jak ją rozmnażać. Tutaj mamy takiego golutkiego, można powiedzieć, nową, młodą roślinę. No a rozmnażamy w ten sposób, że słuchajcie, tniemy sobie liścia. Tniemy sobie liścia, albo właśnie te nowe pędy, ale z liściem to jest to samo. Tniemy sobie go tutaj na przykład, pyk. I słuchajcie, fajnie jest taką roślinę pobraną. Jak wspomniałam Wam wcześniej, to jest taka trochę bojowa wersja, bo po przejściach, ale mamy pobraną nową sadzonkę i tą nową sadzonkę możemy delikatnie przesuszyć, tak mniej więcej pół dnia i słuchajcie, bezpośrednio wsadzić do podłoża i tu dzieje się magia, bo ona faktycznie, słuchajcie, ukorzenia się sama, nie ukorzeniajmy jej w wodzie. Ja wolę, jestem zwolenniczką ukorzeniania jej jednak faktycznie w podłożu, bo wtedy mamy takiego pewniaka i wtedy wiem, że ona na pewno będzie super sobie rosła. No ale jak już ucięłam z tego liścia, to Wam go trochę wyobracam go i pokażę Wam, jaka tutaj dzieje się magia, jak ten liść przepięknie wygląda. No jest naprawdę niesamowity. Tu mamy właśnie klasyczny Epiphyllum chrysocardium akurat, które będzie powiększało swoją objętość wraz z wiekiem. Jeśli chodzi właśnie o najczęstsze problemy chryzokardium, no to jak możemy zobaczyć nawet na tej naszej sztuce, która trochę nam tutaj straszy. O, jeszcze Wam napomnę trochę o tym, bo ja go ciachłam sobie tutaj, prawda, w tym miejscu i zostawiłam taki mały łysy pęd. On się fajnie zagęści, będzie kolejną rośliną, więc ona się fajnie po prostu będzie zagęszczała poprzez właśnie nowe, nowe przyrosty. Najczęstsze problemy to jest oczywiście przelanie. Ta roślina nienawidzi być przelana, nienawidzi być przemrożona i poparzona. Poparzone liście to oczywiście będą żółte, stracą delikatnie, znaczy stracą swój kolor, będą poparzone i stworzą takie plamy charakterystyczne właśnie dla poparzenia. Przelana roślina zrobi się ciemna, czarna, brzydka. Jeśli chodzi też o pasożyty, może nie, że często, ale występuje tutaj tarcznik. Lubi tarcznik. To jest taki pasożyt, który ma taką właśnie tarczę, którą się przyczepia do Epiphyllum i lubi występować tarcznik, ewentualnie wełnowiec. To też nie jest pewne, że to będzie, ale fajnie też się na to przygotować. Słuchajcie, jeszcze takie kilka słów na zakończenie ode mnie. Czy Wam polecam Epiphyllum?
Bardzo Wam polecam. W ogóle w badylach tutaj mamy stale te Epiphyllum do kupienia. Z racji tego, że jest piękne i ładne, bardzo ładne. Zwłaszcza to jest taka, wiecie, ładna, obrazkowa roślina, pomimo tego, że ona nie ma jakichś charakterystycznych żyłek albo czegoś takiego, wiecie, co napędzałoby ten wzrok i przykuwało, ale ta zieleń jest tak intensywna i to, że ona wygląda jak paproć, a paprocią nie jest, bo jest dużo łatwiejsza, to jeszcze bardziej zachęca do posiadania tej rośliny. Także tak, uwielbiamy ją i bardzo Wam ją polecam. Oczywiście na naszej stronie internetowej www.mojebadyle.pl zawsze staramy się mieć te Epiphyllum w sprzedaży, także Was zachęcamy, bo naprawdę to jest roślina idealna dla osób początkowych, naprawdę dla osób początkowych, które de facto boją się trochę roślin, to tutaj Epiphyllum Was zdecydowanie zaskoczy.